Siemaneczko, witajcie moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie, ja nazywam się Jedyy, a dzisiaj gramy sobie tutaj właśnie w SkyWars na serwerze Jaś M C i jest ze mną Amus, Lamus i już, no, Lamus jest ze mną, tak, a, a jesteś?
Jestem siemanko, witam. Mareczki. Jediego.
Dobra, także elo, elo, pompa, ziomeczki, witam was niezmiernie, niezmiernie cieplutko tutaj właśnie na pierwszej arence w dzisiejszym materiale. Słuchajcie, jak przedtem powiedziałem, zdradziłem informację, że gramy sobie dzisiaj na serwerze jaś m c kropka p l. Bardzo was niezmiernie oczywiście na ten serwer zapraszam. A słuchajcie, tymczasem właśnie jest dzisiaj ze mną Ma- Mareczki, Mareczki, yy, Lamus, Amus jest ze mną, Lamus, Lamus!
Ej, tu już się... Ej, tu już gramy?
Tak, co za down.
Aha, dobra. E, witam bardzo serdecznie Mareczków Jediego. Perły mam.
Właśnie teraz zbliżamy się już do pierwszego gracza, mam nadzieję, że to jakiś koksowy gracz nie jest, bo z tego co wiem tutaj yy, po prostu można sobie wybierać <clears throat> początkowo jakąś klasę i potem się dostaje te itemy, które się wybrało, ale chyba tutaj właśnie obok mojego sąsiada nikogo nie było i słuchaj stary, mam diak spodnie, mam diak spodnie, stary.
Stary, dwie perły mam. A patrz, patrz na mnie, patrz na mnie. Patrz na mnie.
<laughs> Czekaj, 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 idę, idę.
Patrz, stary, dwie perły. W...
A w ogóle właśnie, słuchajcie, niezmiernie gorąco was zapraszam tutaj na właśnie kanał, e, tutaj Lemusa, Amusa, tak, bardzo was na to zapraszam, ma bardzo...
Zabiłem typa.
To zarebiście, już dobrze.
O, ale progres.
Ma bardzo fajne materiały, także niezmiernie was tam za, właśnie na jego kanał zapraszam.
Pochodź tu do mnie, pomóż mi, stary. Błagam.
Bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Błagam, stary, pomóż mi.
No ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Patrz, widzę cię. W drugą stronę się buduj.
Gdzie?
Bo w drugą stronę się buduj kompletnie.
Dobra, idę.
Kurwa, spadłem!
Ty idioto! Ty idioto! Zostałem, słuchajcie moi drodzy, ja z tym ziomeczkiem, a tutaj właśnie, jak tam właśnie idę, to chcę wam poinformować, chcę was poinformować, iż, słuchajcie moi drodzy, pod poprzednim materiałem dorywaliście prawie pięćset łapeczek do góry, niezmiernie wam za to dziękuję. O kurwa.
No zamknij mordę, Marek, kurde, jakiś Maciek na, na środku biega, jakby kurde nie miał własnego domu. Skacz, on nie, nie ma z nim stary szansę, nie masz się co bać.
Nie doskoczę, nie doskoczę, nie doskoczę, nie ma opcji takiej.
No jak nie?
Dobra, lecimy.
Wybij się z dwóch nóg.
Czekajcie, co się się... Gdzie on jest? Gdzie, gdzie on jest?
W środku tu, w środku tutaj siedzi, tam w takiej komnacie, już się buduje do góry, wychodzi z niej. Zjedziesz go, jak zeskoczysz, jest twój, bo nie wyjdzie.
Dobra!
Szybko, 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 patrz, jest, jest twój, dawaj, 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 dawaj.
Ale żem skoczył, ale żem skoczył. Dobra, lecę, lecę. Jak z klatę ma, co ty gadasz? Stary! Co to?
Zjedziesz go, zjedziesz go, patrz, patrz.
No. Ale ja go w... Nie, ja pierdzielę, weź, dobra.
Jaki ziemniak. Siemano Mareczki, z tej strony Jedyy, jesteśmy na kolejnej arence i gramy sobie w Skywarsy na Jaśku, ponieważ... Yy... Dlaczego gramy na Jaśku? Bo ja mam bana.
Bo, bo on ma bana na Scrap Games. No ja! Żyję!
<laughs> Chodź.
Żyję! Co ja zrobię? Mam tekst miecz, dobra, mamy tekst miecz. Easy peasy, lemon squeezy.
A, no to te... Co za frajerson. Czekaj, lecę do środka.
Dobra, japa. O, widzę ktoś!
Stary! Mam łuk zenchantowany, power, power dwa.
Gdzie? Ja, ja, ja mam, ja mam cztery strzały, chcesz? Dobra, chodź do środek, zarobiemy tego typa, chodź na środeczek.
No, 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 czekaj, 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 ja go ze strzał wezmę.
Chodź.
Czekaj, bo...
Ale zesrasz się.
Zakład.
O, tu jest gościu, mam go!
Czekaj, idę.
Prawie cały tutaj, kurde, chyba deksowy miecz mania. Nie zabiję go, nie ma takiej opcji, nie ma takiej... Zabiłem go, nice, nice.
Gdzieś, gdzieś jest, na środku?
Dojechałem go jak bat.
Ale gdzie poszedłeś?
No na środku jestem. O Jezu. Ale żebym się podniecił. Dobra, mamy naprawdę zarąbiste rzeczy, słuchajcie, jemy sobie mięsko i mam nadzieję, że po tym materiałem dorebiecie chociaż tam pięćset czterysta łapeczek, bo słuchajcie, wiem, to nie są Craft Gamesy, a wy pewnie jesteście przyzwyczajeni do Craft Gamesów, ale mi się wydaje, że coś innego na moim kanale właśnie też się może przydać, czegoś innego, coś innego.
Protection jeden.
Także, stary, został nam, został nam tylko ten gościu.
Cicho. No to wiem, i my. No i wtedy, i wtedy ja przegrałem.
No co?
Padłeś? O Boże, co za Lipton.
No. Także Johnson, Johnson, Johnson na potencję, witajcie już na trzeciej, na trzecim, na trzeciej arence, no kur... na trzecim, na trzeciej arence w dzisiejszym materiale.
Stary, znowu mam... Diaks miecz! Haha! Diaks miecz!
Jaki Flix, weź.
Weź wyjdź lepiej, dobra.
Dobra, ale ja przynajmniej, ja przynajmniej mam żelazną...
O, drugi mam! Mam drugi diaks!
Dobra, co mi dasz?
Miecz.
O stary, chodź do mnie szybko już. Chodź do mnie szybko już.
Już buduję się.
I słuchajcie, jedną arenkę musimy w tym materiale wygrać, bo naprawdę jesteśmy coraz bliżej.
Ale ja wygrałem.
Jesteśmy... Co? I słuchajcie, no jesteśmy prawie coraz bliżej tego zwycięstwa cholernego, ale... Nie udaje nam się niestety, ale kurde, zaraz nam się uda oczywiście. Nie wiem, zobaczymy jak ta ręka. Patrz, jestem koło ciebie. Stój, patrz tutaj.
No i czekaj, to chodź na wyspę, no to...
No zrobiłem ci ścieżkę.
No to w przepaść mam ci rzucić ten...
Plecy! Ale plecy zrobili, stary! Plecy, patrz tutaj, to...
Je... No debilu!
Dobrze.
A wiesz, że miałem...
<laughs> Yy, mam nadzieję, że ten materiał oczywiście się spodoba. Pamiętajcie o jakimś, kurde, bardzo fajnym... Pamiętajcie o jakimś bardzo naprawdę fajnym komentarzu, kurde, go zjechałem fajnie.
Ale go zjechałeś.
Pamiętajcie o jakimś bardzo fajnym komentarzu, kurde, który mo może mnie tutaj zmo zmobilizować do dalszego oczywiście nagrywania i tak dalej. O jakiejś fajnej łapce do góry i tak dalej, udostępnienie tego materiału i tak dalej.
Mało hapsów, idzie, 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 dawaj, dawaj!
No co?
Dawaj!
Ja to jestem głupi.
Siemano na paleńce Mareczko Sławów. Ej, znaczy Dziedego, Boże, co jak mówię. I gramy dzisiaj w Skywars kolejną tego i zostawcie łapkę w górę, bo ja tu jestem. A jak ja jestem, to musi być dużo łapek w górę. Dobra, stary, lecimy.
Bo patrz, co ja mam robić, teraz to wygrywam, kurde, kolanami na ryj z kilometra.
No jak ty... Do...
Patrz.
Gdzie ty jesteś? Czekaj, nie widzę cię. O. <laughs> Kurwa, jesteśmy najlepszymi YouTube, tymi graczami Skywarsów.
Kurwa. Dzięki jeszcze raz, moi drodzy, że poglądaliście ten materiał do samego końca.
Zatańczyć z tobą chcę.
Naprawdę wam niezmiernie dzie- dziękuję, słuchajcie, jeżeli, jeżeli dobijecie pod tym materiałem czterysta łap, łapeczek, czterysta pięćdziesiąt, to będzie kolejny materiał z tym owym lamusem, także trzymam kciuki, że wam się uda dobić.
Pocałuj w dupę mnie.
Ja tymczasem się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach, bye, piąteczka, cześć i zapraszam was na kanał Amusa.
Zapraszam na mój kanał. Dziękuję, yo, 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 Mareczki.